Ratuj w potrzebie i broń od zguby. Zagraża. Moi drodzy, gromadzimy się o północy. Wspomnienie świętego Barnaby Apostoła, ale tą Eucharystię chcemy ofiarować jako dziękczynną za to wszystko, co wydarzyło się poprzez osobę i wizytę świętego Jana Pawła drugiego w naszym łódzkim kościele, na naszej łódzkiej ziemi przed trzydziestu pięciu laty. Ale owoce przecież tej wizyty, tego nawiedzenia Piotra naszych czasów trwają po dzień dzisiejszy. Nie wszyscy z nas tutaj zgromadzeni mogą pamiętać ten moment, ale ci, którzy uczestniczyli w tej uroczystości, zachowają ją do końca życia w swojej pamięci i w swoim sercu. Dzisiaj dziękujmy Panu Bogu za to wszystko. I prośmy, aby przez wstawiennictwo właśnie także świętego Jana Pawła drugiego Duch Święty nieustannie umacniał Kościół łódzki. I przeżywamy to, tę uroczystość także w tym szczególnym czasie. Co prawda nasz jubileuszowy rok się już zakończył, ale jesteśmy ciągle w tej atmosferze właśnie wdzięczności. Niech takie uczucia, takie pragnienia i modlitwy przenikają nasze serce. Zanośmy je do Pana Boga i ofiarujmy wraz z chlebem i winem na ten ołtarz.
Alleluja, Alleluja, alleluja. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota, ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie w drogę torby, ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedzcie się, kto tam jest godny, i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech stąpi na niego pokój wasz. Jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. Oto słowo Pańskie. Zgładzą nasze grzechy. Dzisiaj Kościół daje nam do rozważenia słowo, w którym czytamy z Dziejów Apostolskich o posłaniu świętego Barnaby, apostoła. Barnaba był towarzyszem także świętego Pawła. Duch Święty posyła ich do Antiochii i tam widzą wielkie dzieła Boże. Widzą, jak ten Kościół w Antiochii się rozrasta. Pozyskano wtedy wielką liczbę wiernych dla Pana, jak mówi dzisiejsze pierwsze czytanie.
To wielkie dzieła Boże i za nie Kościół dziękował. I dzięki właśnie tej posłudze, tej pracy, temu zaangażowaniu, temu świadectwu Barnaby, Pawła i innych apostołów powstawał Kościół pierwotny. Dzisiaj przeżywamy ten szczególny dzień właśnie dziękczynienia za Kościół, który jest tutaj na naszej łódzkiej ziemi, który powstał przed ponad stu laty i przed trzydziestu pięciu laty Piotr naszych czasów, ówczesny papież, pierwszy z rodu Polaków, Jan Paweł drugi, przybył do nas, tu na naszą łódzką ziemię. Przygotowywaliśmy się wtedy do tej wizyty szczególnie. I wielu z nas właśnie może nawet i o tej porze już, czy za chwilę wyruszało w pielgrzymkach, aby dotrzeć do pobliskiego Lublinka, na lotnisko, by tam zająć dobre miejsce, by uczestniczyć w tym spotkaniu, w tej liturgii, która była wyjątkową liturgią, wyjątkowym spotkaniem, bo uczestniczyło w niej także ponad tysiąc dzieci, które po raz pierwszy przyjęły Pana Jezusa. Takich dzieci jak Franciszek i ten tłum dzieci rzeczywiście, niektóre musiały wstać też bardzo, bardzo wcześnie, żeby móc dotrzeć na ten plac. Tam już pamiętam, że właściwie mówiono, że trzeba być przed szóstą rano. Wszyscy muszą być zgromadzeni, bo potem już właściwie dotarcie będzie niemożliwe. Wszystko wtedy odbyło się wspaniale. Była też odpowiednia pogoda. I to było rzeczywiście ogromne przeżycie. Ale na dzisiejszy dzień, na dzisiejsze uroczyste dziękczynienie Ksiądz arcybiskup ofiarował nam orędzie Ojca Świętego Franciszka do wiernych archidiecezji łódzkiej. To orędzie zostało wygłoszone dwudziestego ósmego kwietnia podczas audiencji prywatnej z racji jubileuszu stulecia diecezji łódzkiej w auli Pawła szóstego na Watykanie. Tym razem to właśnie Kościół Łódzki w swojej znacznej reprezentacji, bo było nas prawie tysiąc sześćset osób, odwiedziliśmy, można powiedzieć, Wieczne Miasto i Piotra, aktualnego Piotra naszych czasów, papieża Franciszka. To wszystko z racji stulecia diecezji. I pozwólcie, moi drodzy, że zacytuję tutaj przynajmniej niektóre fragmenty tego orędzia i słowa, które papież skierował do nas. Drodzy bracia i siostry, dzień dobry. Witam was serdecznie blisko grobu apostoła Piotra, niewiele metrów od miejsca jego męczeństwa. Tutaj słyszymy ciągle i wyraźnie echo jego słów. Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tutaj konfrontujemy się z jego mocnym i radykalnym świadectwem. Również wasza obecność tutaj jest pewnym świadectwem. Jest świadectwem waszej wiary i waszej miłości do Kościoła. Jest pięknym wyrazem waszej duchowej postawy i miłości do papieża, któremu Pan w swoim miłosierdziu powierzył dzisiaj posługę Piotra. Dziękuję Wam za to pragnienie spotkania się ze mną, za Wasze liczne, różnorodne i radosne towarzystwo, za Waszą otwartość na nauczanie papieża. Wiem, że przez kolejne lata duszpasterskiego synodu Waszej archidiecezji wczytywaliście się uważnie w dokumenty mojego nauczania. Szczególnie dziękuję Wam za modlitwy w intencji papieża. Potrzebuję ich. Ja również modlę się za Was i jestem gotów słuchać Was z wielką uwagą. Temu służy cały trwający proces synodu biskupów na temat ku Kościołowi synodalnemu, komunia, uczestnictwo i misja.
Właśnie dobiega końca jego pierwszy etap pracy w diecezjach, również ten w waszej archidiecezji. Ufam, że nie tylko zaangażowaliście się w ten synod, ale także, że już zasmakowaliście tego doświadczenia, odkrywając na nowo piękno kościelnej wspólnoty, wspólnie, wspólne przeżywanie wiary, podejmowanie wzajemnie za siebie odpowiedzialności, dzielenie się doświadczeniem Boga z innymi, nawet z ludźmi pozornie daleko i inaczej myślącymi. Taka pielgrzymka jest pięknym obrazem Kościoła synodalnego, który podąża drogami apostołów, podąża razem, jak jedna rodzina dzieci i braci pochodzących z różnych parafii oraz z wielu wspólnot i grup kościelnych, kapłani i wierni świeccy, małżonkowie i osoby konsekrowane. Są tutaj pełni siły i entuzjazmu liczni młodzi, wśród nich wielu studentów, są harcerze, są również bezdomni i osoby z niepełnosprawnością. Bardzo się cieszę, że są z wami przedstawiciele władz. Wielką radością napełnia mnie widok tak licznej reprezentacji waszych braci i sióstr z innych kościołów chrześcijańskich. Najmilsi, przybyliście z pielgrzymką do Rzymu na zakończenie jubileuszu stulecia powstania diecezji. W ciągu tego roku jubileuszowego wspominaliście początki waszego kościoła, przede wszystkim waszego pierwszego biskupa Wincentego Tymienieckiego. Był to człowiek wielkiego miłosierdzia i wielkiej wrażliwości ekumenicznej. Dzisiaj miłosierdzie wymaga wielkiej wyobraźni, wielkiej kreatywności, która sprawia, że stajemy się apostołami miłosierdzia, poetami miłosierdzia. Potrzebna jest dziś poezja miłosierdzia. Miłosierdzie ma wiele twarzy, tak wiele, jak wielu jest ludzi zranionych i leżących na ziemi. Każdy nosi w sobie jakąś ranę, choć nie wszystkie są widoczne. Z serca błogosławię waszym dziełom miłosierdzia, również tym dokonanym indywidualnie i spontanicznie w ukryciu. Błogosławię tych, którzy otwierają swój umysł i serce, którzy otwierają domy i zasoby dla chorych, starszych, bezrobotnych, bezdomnych, imigrantów, wszystkich ubogich, cierpiących i wykluczonych oraz dla dzieci potrzebujących domu i rodziny.
W ten sposób otwierają drzwi, otwierają wszystko. Kościół przybiera najbardziej ewangeliczne oblicze, oblicze miłosiernego Samarytanina, który nie chce i nie potrafi być obojętnym. Jubileusz jest także okazją do złożenia życzeń. Chciałbym więc wszystkim Wam życzyć, abyście z tego doświadczenia jubileuszu wyszli odnowieni jako Kościół, odnowieni i umocnieni do ewangelizacji. Powołaniem Kościoła jest ewangelizować. Radością Kościoła jest ewangelizować, mówił święty papież Paweł szósty. Niech Duch Święty pomaga Wam w odczytywaniu nowych wyzwań, jakie stawia przed nami czas, w rozeznawaniu właściwych narzędzi, by im sprostać. Życzę Wam wiarygodności, spójności i atrakcyjnej formy świadectwa, doświadczenia i pielgrzymowania, coraz bardziej braterskich relacji w Waszym Kościele. Niech Was Pan błogosławi. Niech Wam towarzyszy modlitwa i wstawiennictwo Matki Bożej, świętego Józefa, patrona archidiecezji oraz świętej Faustyny, patronki Łodzi. Proszę, nie zapominajcie modlić się za mnie. Dziękuję. Papież Franciszek, Rzym, dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ty zbudowałeś Kościół na fundamencie apostołów, aby na świecie był trwałym znakiem Twojej świętości. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Chrystusa ciało. Z wielu ziaren pszenicznych się rodzi.
Jedno wino, co się
Krwią Chrystusa stał. Chrystusa ciało. Z wielu ziaren pszenicznych się rodzi.
Jedno wino, co się
Krwią Chrystusa stał.
Jak ten kielich łączy trochę wiele, tak nam serce swoim złącz Kościele.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za obecność, za ten dar modlitwy, za nasze wspólne przeżywanie tej rocznicy wizyty papieża Jana Pawła w Kościele Łódzkim. Przyjmijmy teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa. Twemu sercu cześć składamy.
O Jezu,
Nasz o Jezu,
Twej
litości.
przyzywamy, o Zbawicielu.